Jakimi konsumentami są Polacy? Raport z badania FMCG Brand We Shop przeprowadzony przez Blix oraz Kantar określa mniej więcej, jakimi typami konsumentów są Polacy. Te badania są cykliczne, a dziś będę się opierać na wynikach jesienno-zimowych z ubiegłego roku, gdzie przebadano 2688 konsumentów. Wyszczególnijmy sobie trzy wyniki. Zdecydowanie dominuje typ rozważny i pragmatyczny, to jest 25%, który stawia na motywacje osobiste niż społeczne. Są podatni na produkty szeroko reklamowane, najlepiej z kampanii influencerskich. Drugim typem jest shopper z przymusu, to jest 18%. Chce działać szybko, stawia na rozwiązania, które nie wymagają dużego czasu, wysiłku pracy i kładzie nacisk na rzeczy praktyczne i bezproblemowe. Ważna jest dla niego cena i prostota użytkowania. Trzeci typ to zakupowi entuzjaści, 15%. Podobnie jak ten pierwszy, stawia na marki popularne i mainstreamowe. Podatny jest na nowości, chce kupić pewnego rodzaju lifestyle. Stawia na wellness, cyfrową równowagę, ekologię i redukcję stresu. A ty? Jakim typem konsumenta jesteś?